I tak wam nie oddam wykrywacza. Nie ma mowy. Czym? <laughs> Znalezione w lesie. Rozpoczęty w poniedziałek. Miejscowość Bobowicko. Dajemy szansę jeziorku. Nie od strony kąpieliska, bardziej od stanowisk wędkarskich. I zobaczymy, co nas czeka. Fancik numer jeden. Kawałek po puszce. Także może coś tu będzie. No i wychodzi. Sprężyny, łuski. Także rzucamy dalej. Niedużo, ale mamy odważniki. Kawałek starego spławika, jakieś drewienko z kawałkiem łańcuszka zapinki. Złomostwa nie ma wiele, ale chyba jednak będzie warto. Pasmo nieustających sukcesów. Ostatnio zdarzyło się wiadro, gdzie żona wyciągnęła. Teraz mamy kawałek garnka bądź miski, ale nie to jest najciekawsze. Zapało się coś jeszcze. Każdy wie, kto to jest. Część od przybornika do broni, do czyszczenia. Także były łuski, jest coś takiego. Może nie ma dużo miejsca tutaj do rzucania, ale już wiem, że na pewno wrócę tutaj z wykrywaczem na dniach. Na jakieś pięć metrów może da radę wejść bez zanurzenia całkowitego wykrywacza. I no sprawdzimy, skoro były łuski, jest to, może będzie coś więcej. Jedziemy na bogato, jest koszyczek zanętowy z całym zestawem, łącznie z ołowiami. Jest i koszyczek numer dwa. Maleństwa oczywiście też wjeżdżają. Jest piękna sztuka. No, a tego jest na potęgę. Tetetka albo pepesza. My jedno i to samo. Trzy z jednego miejsca, to już lekka rozpusta. Nie no, wracam tu jutro z wykrywaczem. Mamy kawałek motora. To jest już coś. Także to jeziorko zrobimy tak. Magnes, wykrywacz. Każde miejsce, gdzie można wejść, jedziemy z tematem. Koszyczek numer cztery.
Wtorek bardziej doposażeni. Wracamy na miejsce. I wróciliśmy o wiele lepiej przygotowani. Coś mi się wydaje, że trochę osób mogło tutaj korzystać na dziko i zażywać kąpieli. Także na początek na krótkiej lince jeszcze przeciągnę wzdłuż linii brzegowej magnesem. No i wkroczy wykrywacz do akcji. No i pierwsze maleństwa już wychodzą. Także zaczynamy na bogato. Mamy pierwsze maleństwa. Także zaczynamy. Kolejna sytuacja, która chyba komentarza nie wymaga. No to mamy koszyczek numer pięć z tego miejsca. No dobra, to na razie odkładamy magnes na bok. Co nam powychodziło? Kawałki, drobinki blaszek. Piąty koszyczek. Puszek doszło, trochę małych blaszek. Także przezbrajamy się na wykrywacz i zaczynamy. No bardzo niefajnie się kopie, ale powalczymy. Dwa sitka z gliną przerzucone. Widoczność w wodzie praktycznie zero. A ładne sygnały okazują, okazują się zwykłymi łuskami. Powalczymy. I oż takie to wędkarskie sukcesy po ciężkiej walce z gliną. Liczyłem chociaż na jakiegoś P R L-a, a tu kolejne akcesoria wędkarskie. I sukcesy takie, oczywiście stara bateria. Denko, ale chcieliśmy mieć jakikolwiek sukces. Walczyłem P R A. Także już patrzymy, spróbujemy rok czytać. osiemdziesiąty. Woda jak widać. Popróbuję jeszcze chwilę, jak nic nie wyjdę, wrócę do magnesu i pójdziemy kawałek na inne stanowisko. No dobra, dajmy sobie spokój z wykrywaczem. Próbujemy jeszcze kilka rzutów z tego miejsca. No to mamy chociaż jakiś ciekawy sprzęt wędkarski.
Mamy kolejną biżuterię. Wędkarską oczywiście. Połamane kotwice, jakieś przepony i tak dalej, i tak dalej. No tego dzisiaj to chyba nawet nie ma sensu pokazywać. A nasze szaleństwo. Cążki do wyciągania bodajże haczyków czy kotwiczek z ryb. Trochę biżuterii, jakaś łuska, pocisk, ołowie, piąty koszyczek w tym tygodniu, przepony. Chociaż dwa złote P R L na pocieszenie. No plus jest taki, że jest to wtorek. Może akurat te stanowisko sobie już odpuścimy w tym tygodniu, ale na pewno tak w wyniku nie zostawimy. No i środa, więc trzeba sprawdzić aktualizację softa do Vanquisha. Nic prostszego, wystarczy wejść na stronę Minelaba, pobrać instalkę, podłączyć wykrywacz. Samo nam pokaże, czy mamy aktualną, czy wymaga aktualizacji. Okazuje się, że mam najbardziej aktualną wersję oprogramowania. Nic tylko chodzić. Sobota piąta piętnaście, jeszcze ciemno. Zaczynamy. Plażówka. Mamy kluczyk do skarbów. Dochodzimy już w tą sobotę od około godzinki. Było zbyt ciemno, żeby nagrywać. Mamy na razie jakieś dziewięć złotych z groszami. Do dziwnych rzeczy. dziesięć groszy z P R L u. No ale szukamy tą plażę dosyć dokładniej. Oby sobota coś dała. Jest i pierwsza złotóweczka po wschodzie słońca. Wpada nam kawałek karoserii. Podejrzewam, że od jakiejś terenówki. Złota nie ma, ale sześć na raz w sitku. To jest już coś. Coś rekordowo do dzisiaj złotóweczek. Nie narzekam oczywiście. dziewięć dwa. Znowu dublecik. I coś w kolorze złota. Kolejne sukcesy. Oby się tylko udało skończyć, zanim chmura przyjdzie. Nie wiemy jak sukcesy w wodzie, ale się dowiemy.
No takim autem Toyotką to się na plażę nie wjeżdża, no wiadomo, że się zakopie. No jak nam wyszła plaża? Jedziemy od tego, co najmniej ciekawe, czyli kapsli, polmosów, świeżego spojrzenia i gwoździ na plaży nie brakuje, tak? No to jedziemy dalej. Gotóweczka. Jak na tą miejscówkę to obrodziło? Jak dobrze policzyłem, to mamy łącznie trzydzieści dwa złote i szesnaście groszy. Poza tym części od terenóweczki, jak podejrzewam, guziczek, zapinka jakiejś katany bądź jeansów, nóżka laleczki, w sitku się przypadkiem znalazła, ale jest. Mosiężna nakrętka, jakiś mały kluczyk od walizeczki, wsówka do włosów, jakieś zerwane zapinki. No i oczywiście ktoś nieodpowiednim autem wjechał na plażę i musiał się zakopać. Z wody oprócz masy śmieci jedno nie złoto, żeton do gry, stalowa bransoletka ze srebrną Maryją, pieniążki, kotwiczki idealne pod stopę. No ale był sukces, w wodzie było złotko.
Jak zawsze.
Tak.
Jak zawsze prawie gol to jest kurwa.
Rozpogodziło się, czyli pada i trzeba wykorzystać. Te same końskie miejsce i na początek znowu powtórka jeden grosik. I zabawa z takimi drobiazgami. Wyciągamy wszystkie drobiazgi. To jakaś mała przetopka. Temperatura w końcu przyjemna. Lekko deszczowa. Będzie lepiej przewodzić. Wjechał nam malutki guziczek. Bardzo cieniutki, malutki.
Wie, kurwa, chuj wie.
Jak się wyczyści, będzie widać.
To moneta jest.
Może być, tylko że...
Nie ma szczotki żadnej. A tu kamień jest przywar.
A nie ma z tyłu tej zapinki?
Nie, widzisz? To jest moneta.
Tak, przeschnie, zobaczymy.
Dlatego mi nie pokazywała.
Pada jakieś dziesięć godzin. Ziemia mokra dosłownie na pięć centymetrów. Że niech lepiej pada. I dalej wychodzą malutkie kawałki jakiejś mosiężnej zapinki pobielanej. Miedziane druciki.
I wyskoczył strasznie zżarty potwór. Ach, po jego niszczeniu podejrzewam, że to był jakiś fenol. I wyszedł piękny pierścień. Szkoda, że z mosiądzu. Mamy kolejny guziczek. Dosyć zajechany, ale... I tuż obok to, co lubimy najbardziej. Malutkie cynkowe blaszki. Plaża nie chce pozwolić dać o sobie zapomnieć. W końcu cewka w ziemi, a nie w piochu plażowym. I pogoda taktyczna dla detektorysty. Niech ziemia lepiej przewodzi. I kolejna zawleczka. Stalowa. Mamy część obicia okiennego od zamka mosiężnego. Sygnał ładny osiemnaście. Płaski ołów duży. O, sygnałek ładny siedem osiem. Kawałki mosiężne. Chyba od zawieszki od jakiegoś zegarka. I mamy kolejny guziczek. O, jakie ładne mosiężne znalezisko. Średniowieczne. Idzie obejrzeć. Zazdrość go zżera. No to chodź sobie zobacz, jakie piękne. Obstawiam trzynasty, czternasty wiek. <laughs>
Mówiłem, kurwa. Ostatni raz przyszedłem do ciebie.
O kurwa. Ale siedział głęboko jebany. No. Rasowy papniaczek. Oj, uciekł do kolekcji. <laughs> Mamy zapalarkę. Nie za starą, ale kultowy P R L marki Predom. Mam podstaweczkę pod doniczkę. Znaczy jej szczątki. Jest i złotówa. dziewięć cztery. Prawie cały dzień deszczu. Niewiele dał. Ziemia dalej sucha i twarda. No i na dodatek znowu wyszło słońce. A to znaczy, że będziemy się chyba niedługo zbierać. Ta! Skaczą koło siebie, ganiają, a tu zawału zaraz dostanę.
No i to koniec koniny. Dużo małych blaszek, drucików, zabawy. Trochę współczesnych. Masa guzików, mosiężne zapinki, kawałki wisiorków, stopki. Potrzebne okulary, bo co mi się felingiem wydawało, to jest chyba od bateryjki. Jakieś łuski, łuski. Podstawka od doniczki ozdobna. Fenole, fenole, fenole. Wszystko do wyczyszczenia. Mało koniny także. Oby słońce nie świeciło, deszcz popadał. No i niestety kończymy tydzień, który owocował znajdki wędkarskie. Dużo biżuterii wędkarskiej. Narzędzia, destrukty łusek, trochę starych zapinek, mosiężnych rzeczy, harmoniki, trochę guzików, pierścień Nibelunga, mosiężny, tym podobne inne graty z gotóweczki plażowej plus polnej, około czterdzieści złotych. No i tyle. Popadało tylko dzisiaj, oby dalej. Ziemia lepiej przewodziła. I widzimy się za tydzień.